Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Bank Simulator. Witam w banku naszym o nazwie Simoleon. Wskakujemy sobie i zobaczymy, co nas dzisiaj czeka. Pewnie nic, słuchajcie, nowego, bo niestety żadnej aktualizacji nie było. Ja sobie zobaczę tutaj, jak my wyglądamy z tymi bankomatami, a raczej z pieniążkami, które się w nich znajdują. Czy ja coś tutaj mam? Nie mam, ale chciałabym jeszcze zobaczyć, czy tutaj mamy coś, oni się tutaj respią w ogóle, coś do ogarnięcia, do zebrania nie mamy nic, a bo tu czas leci, ja zapomniałam. Ale to na spokojnie, szybko wskakują te doświadczenia i tak jak osiągnięcia. I tak jak Wam mówiłam w poprzednich odcinkach, jejku, to jest zawsze tak głośno, że ja chcę te wszystkie osiągnięcia zdobyć. Dobra, biuro menadżera. Pierwsze co, słuchajcie, to bierzemy się za odbieranie pieniążków. Ja je sobie tutaj odbiorę, a Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o podbijaniu filmów, o zostawianiu komentarzy, chociażby na przykład emotkie. <laughs> <laughs> Z góry Wam bardzo serdecznie za to dziękuję. Dziękuję moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Buziaki, serducha, wielkie przytulasy dla Was. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za wspieranie mojego kanału. Dla wspierających staram się wstawiać odcinki wcześniej. A teraz zbieram pieniądze. Proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo, proszę serdecznie. Oferta. Jeszcze nic nie wiemy, co mamy robić. Marketing w toku, w toku, w toku. No i teraz, słuchajcie, pożyczki, czyli to chyba na czym zarabiamy najwięcej w naszym banku, odbierając właśnie kasę z pożyczek i mamy tu 250 tysięcy. Nie ma złodzieja, więc mam nadzieję, że się nie zdziwię. Więc możemy te pieniądze sobie tam zostawić. 3915. Mimo że tutaj, słuchajcie, cały czas się robi to samo, ja to proszę zapłacić 100? A, jeszcze dwie stówy, czekaj. Poczekaj na maszynę. To ja i tak w tą grę <laughs> lubię grać, to chciałam powiedzieć. Dobra, zobaczymy teraz, czy pan Andrew może zabrać sobie pożyczkę 36 tysięcy ponad. No na razie mamy wszystko na zielono i pewnie tak zostanie. Zatwierdź pożyczkę. Oczywiście nie mam kasy. Oczywiście, że tak, no bo po co bym miała mieć. Także tutaj sobie stąd weźmiemy. I będziemy mieć tutaj 40 tysięcy i ja już do pana z powrotem tutaj wskakuję i zatwierdzam pożyczkę. No i mamy kolejną panią, ale... A nie, dobra, zdjęcie jest to samo, Szymańska, tu się zgadza, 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 zgadza. Dziękuję bardzo, do widzenia, do zobaczenia. Czy ktoś tutaj zmierza po pożyczkę? Niestety nie.
Tutaj mamy tak, tutaj tak, tutaj nic. Tutaj mamy jedną obligację, ok, dwie nawet już nam wskoczyły. Tutaj dziewczyny jeszcze pracują, niewystarczająca ilość gotówki w bankomacie. Dobra, to ja bym, wiecie co, musiała, nie, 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 podokładać. Dołóżmy na maksa. Tak, stąd, już do Państwa lecę, tylko tutaj podokładam <laughs> do bankomatu, tup, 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 z teczuszką pełną kasy, lecę sobie przez miacho, rewelacja. Proszę poczekać, ja dołożę, proszę się nie przejmować, pieniążków nie zabraknie, idealnie nam starczyło w naszym neseserku. Idę najpierw tu do pożyczki. Witam serdecznie, dzień dobry, panie Tomaszu, ej, 41,2 tysiąca i już możemy dawać takie kwoty. Finansowanie przebudowy kuchni w celu zwiększenia wartości nieruchomości. Okej, znowu mamy za mało kasy. <laughs> Nie no, hit po prostu, weźmy stąd na razie. Dobra, może... Oj, chyba jednak nie, dobra, stąd. Zaraz będziemy, słuchajcie, biedni tam. I nie będę miała za co wykupić obligacji. Zaraz pójdziemy jeszcze zobaczyć do dziewczyn, ile one tam mają kasy, bo no właśnie 60 koła, więc ja ci tu, kochana, wezmę tak, dobra, 28. Ty masz tylko 12, bidoku. Dobra, ty będziesz miała 23 i pięknie. Idę teraz do pana. O, zdjęcie się nie zgadza, kochany. Idę tutaj po obligacje, tylko że no nie mam za co wykupić, w sensie no mam w tym, w skarbcu, ale chyba nie chcę stamtąd brać. Dobra, zobaczymy. Tu, operacje, obligacje, oferta, wyróżnij ofertę, kup. Ok, zmień status. Teraz tą wyróżnij, kup, zmień status, wyróżnij, kup, zmień status i mamy jeszcze jedną, kup, nie mam kasy, dobra. Mówi się, o Jezu, jeszcze dla mnie macie, moje dziewczyny kochane. 813 mamy. Dobra, najpierw pójdę tu, ale tu też nie mam pieniędzy. Jejku, co się dzieje z tymi pieniędzmi? Ona chce 410 tysięcy, to nie dostanie tak czy siak. Finansowanie samochodu, który zmienia się w robota. No, rewelacja, odrzuć pożyczkę. Tutaj pani chce wpłacić miliony monet, czy niestety nie? Dobra, wszystko się... A, ona chce założyć konto, dobra, kurczę, dziewczyny, macie jakiś hajs, no macie coś, daj no trochę tu dla Kasiuni, daj. No i tutaj kiepściuchno, to sobie dołożę tu do... Ło, 120 tysięcy. I co, nam została ta ostatnia... Aha. Tutaj. Wyróżnij, zmień status, wyróżnij.
Okej, zmień status, wyróżnij. Okej, zmień status i co, jeszcze coś będzie? Nie. Nie, wszystkie mam zakończone, ale jeszcze marketing. Zatwierdź, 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 zatwierdź. <laughs> I lecę do pożyczek. Dzień dobry. 40 tysięcy, tak, może być, może tak dostać, może tak chcieć. <laughs> Budowa wspólnej kuchni komercyjnej dla przedsiębiorców z branży spożywczej i cateringu. Zatwierdzam, ale nie mam kasy. Mhm. Dziewczyny. Oj, oj, oj. Oj, oddaj. Ty tutaj sobie to trzymaj, dobra. To wrzucę tu i już pani oczywiście, pani Elko, zatwierdzamy pożyczkę. Tutaj pani co by chciała wpłacić miliony monet, mam nadzieję. Konto nie istnieje, kochana. Zachęcam do założenia, zapraszam, zachęcam do założenia konta w naszym cudownym banku. A tutaj co? Tutaj, aha, bo ja kwiatki rozdawałam teraz zamiast talonów na kawę. No tak, już pamiętam. <laughs> Już wszystko pamiętam, dobra. Czy coś my tutaj jeszcze mamy od naszych dziewczyn? Ewentualnie ten marketing, ale nie, też nie. Marketing, pożyczki, tutaj nic tutaj nie mogę, a obligacje, portfel, dobra, tu mamy na zielono, na zielono, na zielono. Skutecznie odbierz 100 obligacji. O, zobaczcie, takie mamy osiągnięcie, a pani tu jeszcze czeka na pożyczkę, więc jak najbardziej. 39 tysięcy to dostanie pewnie. Rozszerzenie istniejącej licencjonowanej placówki opieki nad dziećmi, aby obsługiwać więcej rodzin. <laughs> Mamy tu coś? Nie. Tu sobie wezmę. Kurczę. Tu. Ile ona chciała? Nie, no chyba powinno nam wystarczyć, tak mi się wydaje. Chyba że mi wyskoczyły. Tak, wyskoczyły mi, widzieliście? Tak i tak. I teraz, dobra. I teraz zatwierdzimy i powinno być ok. Tutaj już nikogo nie ma, tutaj nie ma, ale chciałabym... Ej, nic nie mamy do odebrania? O, no co wy? Pobierz od klientów opłaty za wynagrodzenia w aplikacji. Okej. Dobra, a tutaj jak wyglądamy? Bo ja już nic w naszym neseserku niestety nie mam. Nie mam co dorzucić tutaj do naszego skarbca. No, ale prezentuje się to nawet zacnie. Zamykam wszystko, zamykam drzwi, zamykam cały nasz bank. Kończymy sobie dzień. 122 klientów. Dobra, kontynuuj. No i przegramy sobie jeszcze jeden. Od razu open. Open, open. Od razu idę odebrać pieniądze. A czy wynagrodzenia muszę wypłacić? Nie, jeszcze nie. Obligacje, wszystko na czerwono. I tu możemy sprzedać, ale to też jest na czerwono. No ja to tak tego nie czaję. Dobra, konta, marketing w toku, pożyczki. No odbieramy. Szkoda, że nie ma odbierz wszystko, ale okej.
Dla leniwych. <laughs> Odbierz, odbierz, odbierz. Okej. I wynagrodzenia nie musimy. Dobra, czyli teraz czekamy na naszych pierwszych klientów dzisiejszego dnia. Stanisław Kowalczyk. Tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. Dziękuję. Do widzenia. Teraz pani by chciała pożyczkę. Kamilka. Kamilka, czy jest, słuchajcie, jakaś Kamilka z nami? Dajcie znać, jak jest. 43 tysiące, pewnie nawet tyle tutaj nie mam. Ocena kredytowa, cel pożyczki, budowa domu na zamówienie z oddzielnymi przestrzeniami mieszkalnymi dla dziadków, rodziców i dzieci pod jednym dachem. Kto co woli? <laughs> Kto co woli? Dobra, będę brała na... O Jezu, 300 tysięcy tam jest ponad, widzicie? Zostawiłam, wiecie co, ja już tutaj wklepię te 100 i tyle, żeby co chwilę tego nie robić. Zatrudnij, znaczy zatwierdź. Dobra. Pani chce wpłacić? Czemu oni nie chcą wpłacać? Żądana kwota, tylko żądają dzisiaj ode mnie. 318. Dzisiaj tylko ode mnie żądają. Proszę bardzo, proszę serdecznie, nie ma za co. Do pożyczki ktoś coś? Nie. Czyli idę patrzeć, co tam dziewczyny dla mnie przygotowały, ale chyba na razie nic, przynajmniej nic z obligacji, a jeżeli chodzi o marketing, też nic nie ma. Dobra, czy pani idzie do pożyczki? Tak, pani idzie do pożyczki, więc najpierw obsłużymy tą panią, bo na niej będziemy mieć hajs za raty kredytu. Terapia antystresowa przez terapeutyczne pękające sesje? Okej. Mogłaby pani opowiedzieć coś więcej? Uuu, oszustka, pani Marysiu albo Karolino. Nieładnie, no nieładnie, nieładnie. O, jest tutaj jedna obligacja. Dobra, dziękuję serdecznie. Od razu pójdę ją wykupić. Obligacje, oferta, a portfel. Jest tutaj coś już w końcu na zielono? Nie ma. Dobra, wyróżnij. Tutaj kupimy jedną i zmień status. Do pożyczki nikogo nie ma, to tutaj obsłużymy pana. Okej, pan wpłaca? Mhm, pan wpłaca. No w końcu. W końcu ktoś wpłaca hajs. Tylko czy to są prawdziwe pieniążki? Jeszcze to jest pytanie. Tak, są prawdziwe i wszystko się zgadza. 34 poziom banku mamy. Ciekawe, czy coś nowego będziemy mogli kupić, bo... A, nie możemy, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, na którym poziomie teraz. Budowa muzeum poświęconego historii materiałów opakowaniowych. Odrzuć, dziękuję, do widzenia. Teraz pan. Następny klient plosę. Okej, pan wpłaca 20 tysięcy teoretycznie. Aczkolwiek zaraz się przekonamy, czy na pewno. No, wszystko się zgadza, super.
Dobra, tutaj nic nie mają dla mnie. O, tato tutaj widzę pracuje cały czas. On dla mnie ma co chwilę jakąś obligację do ogarnięcia. Wyróżnij obligację. Tutaj kup i zmień status. Ok, do pożyczki idzie pan? Idzie, czyli wskakujemy. Panie Patryku, proszę bardzo, proszę serdecznie, na co pan potrzebuje 42 tysiące? Uruchomienie magazynu i usług logistycznych dla małych sprzedawców internetowych. Proszę bardzo, nie mam tyle pieniędzy, oczywiście, ale zaraz będę mieć. Niech się pan nie przejmuje nic a nic. Nic a nic się proszę nie przejmować. Już lecę, o niej niepotrzebnie zamknęłam. Proszę bardzo, nic się niech pan nie przejmuje, pieniążki już są, a jak nie będzie, to mamy jeszcze kupę na magazynie. <laughs> Na magazynie. W skarbcu naszym. FK Lewandowska, tu się zgadza, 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 zgadza. Dziękuję, do widzenia, do zobaczenia, zapraszamy ponownie i mamy nowe obligacje. Teraz tutaj od dziewczyn, ok. Czyli sobie je wykupimy. Wyróżnij, kup, zmień status. Wyróżnij. Ok, kup, zmień status. Tak, zmień status i marketing, zatwierdź, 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 ta, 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 ta. Ok, no i lecę. Pan przyszedł po pożyczkę i pan chce 41 tysięcy ponad. Budowa wspólnej kuchni komercyjnej. Dobra, czyli znowu to samo. I zatwierdzamy pożyczkę. Tutaj teraz lecimy do pana z zielonymi włoskami i mamy wpłatę. Pięknie. <laughs> Cieszy mnie to, cieszy. Ok. Czy wszystko się zgadza? 22, 320, tak, zgadza się. Ej, jeszcze kasa w ogóle jest w banku, nie wołają, że brakuje. Także rzeczywiście warto na maksa uzupełniać i tak wiecie, raz, a porządnie, żeby nie latać co chwilę. Poczekajcie, obligacje i ja tu zmieniłam przypadkowo status chyba. Tak mi się wydaje, że to się zmieniło, ale tak, bo tej pierwszej nie wykupywałam. Kolejną mamy obligację kup, zmień status na zakończono. Nie ma więcej? Nie ma, ok. Czyli lecimy do biura pożyczkowego. 41 tysięcy, więc całkiem możliwe, że pani Oliwia dostanie u nas finansowanie wana jakiegoś tam. No, hyc, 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 ocena kredytowa, ok, czyli zatwierdzamy pożyczkę i lecimy obok. Dobra, karta. Raz, dwa i trzy. No, zgadza się. Dobra, to ja już sobie to biorę. Ej, nic nie możemy nadal odebrać? Kurczę, a mówiłam dzisiaj, że to tak szybko wskakuje, nie? A to, kurde, widzicie?
Chyba niekoniecznie. Dobra, 20. Uuu, ta tutaj zaszalała, widzę. Okej, okej, okej. Tutaj czekają za nami. Super, rewelacja. Karta, coraz więcej klientów. Ten marketing też, jak widać, robi swoje. 2000, 843. 840, raz, dwa, trzy. Czy wszystko się zgadza? Za dużo mu dałam o jeden, to co? <laughs> Nic się nie stanie. Nie stracę za wiele. Okej, tutaj, tutaj i jeszcze sobie zobaczmy te obligacje, ale portfel. Tu mamy na zielono. O, tutaj dość sporo mamy na zielono. To ja je będę odbierać, bo dlaczego by nie? Okej. O, tutaj pan czeka. Dzień dobry, witam serdecznie. Pan chce założyć konto. O, Belgia. Pięknie, wszystko się zgadza. Dziękujemy. Do pożyczek nikogo nie ma. Bankomaty chyba są zapełnione. 15 to w sumie można by tu było dorzucić. Idziemy tutaj. Halo, proszę się nie bić, ja już dorzucam pieniążki. Dobra. No i co, kupiłam ten wóz i on tak stoi. No i on tak pewnie będzie stał. <laughs> Bo mi się pewnie nie będzie chciało nigdzie daleko, słuchajcie, jeździć potem, żeby tą kasę dokładać, bo wiecie, postawić bankomat to tam postawić, to się raz jedzie i tyle, ale potem trzeba jeździć, żeby tą kasę tam dokładać. 44, dziękuję bardzo, proszę przeliczyć. Wszystko się zgadza, doceniam. Ja również doceniam, że wybrała Pani nasz bank Simoleon. Dziewczynki moje piękne, proszę mi tutaj pokazać swoje utargi. Okej, okej, dobra. I tak, stąd też wezmę. Dobra, tu od razu dorzucę do stówki, dobra, 115, a to sobie wsadzimy do naszego skarbca. Dzisiaj sobie dorzucimy hajsik, hajsik, hajsik. Tutaj, tak? Proszę bardzo, no. I kolejne pieniążki nam wpadają. Zamykamy tu. Tu, tu, tu. Ja sobie zobaczę jeszcze na komputerze, czy ja mogę coś nowego kupić. Rynek, krzesła. Dobrze. Dwa mogę. No to kupuję i coś nam się pewnie zaliczy, prawda? Tak, zaliczyły nam się to kupno krzeseł, więc weźmy je, proszę bardzo. No, chodź.
Chodź, chodź, chodź. I gdzie ja mam te krzesła teraz stawiać? Kurczę, pieczone, już mi się pomysły skończyły. No nic, no to lecimy tak na razie. O, tutaj będziemy zakręcać tymi krzesłami, tak jak mamy te szyby postawione, ale i tak kiedyś będziemy tą strefę pracowniczą powiększać, także krzesła też trzeba będzie przesunąć, a ja tutaj pomiędzy krzesła postawię im oczywiście kwiatulka. No, 35 poziom skoczy nam w kolejnym odcinku, więc może też uda nam się coś nowego jeszcze zakupić, odebrać jakieś tutaj punkty. Kup 20 krzeseł, dobra, czyli to też na którymś poziomie będziemy mogli kolejne dwa odblokować, potem 22 krzesła, kup biuro obligacyjne, ale tego jeszcze też zrobić nie możemy. Także dobra, kochani, kończymy sobie dzień. Zamknęłam bank, 155 klientów, a dzień wcześniej było 122, więc zobaczcie, jaka różnica. Kontynuuj. I ja od razu przechodzę do menu głównego, bo tutaj czas zaczyna od razu lecieć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.